Parę dni temu bardzo pozytywny przykład z Rady Miasta. Wspólna decyzja klubów Platformy, Prawa i Sprawiedliwości i pozostałych w sprawie Księżego Młyna. To wyjątek od reguły, czy taki sygnał na coś więcej?
No, to nie jest wyjątek. Przynajmniej w mojej działalności, w mojej aktywności społecznej wiele było takich sytuacji, w których projekty moje własne były podpisywane przez radnych z innych opcji politycznych, albo sam na prośbę autorów innych projektów podpisywałem się pod innymi projektami i z całych sił je popierałem. Mógłbym mnożyć takie inicjatywy, choćby nasza wspólna praca, praca dla ulicy Piotrkowskiej była taką inicjatywą i fakt, że uchwaliliśmy jakiś czas temu strategię rozwoju ulicy Piotrkowskiej, która jest jedynym takim dokumentem e, chyba w Polsce. E, to nie jest wyjątkowa sytuacja, chociaż ja życzyłbym sobie, że takich projektów, wspólnych projektów było znacznie więcej. Ja uważam, że jest ich e, zbyt mało.
Nie da się jednak ukryć, że ta uchwała, która została przyjęta ostatnio, o, zmienia o sto osiemdziesiąt stopni politykę wobec tej dzielnicy, która była promowana przez poprzednie władze. No, to taka decyzja, która może mieć bardzo daleko idące skutki. Wierzysz, że uda się sprowadzić do Księżego Młyna artystów, malarzy, plastyków, że to będzie miejsce, które będzie tętniło takim specyficznym życiem?
Że gdybym nie wierzył, to pewnie nie podpisałbym się pod tym projektem. Oczywiście, że wierzę. Ale Księży Młyn sam się nie obroni. Ja myślę, że ten projekt, pod którym podpisali się przedstawiciele wszystkich klubów reprezentowanych w Radzie Miejskiej, jest dobry przede wszystkim dlatego, że daje po raz pierwszy szansę łodzianom i też, i też po raz pierwszy chyba mówi się w tym projekcie o tym, że pewną odpowiedzialność za Księży Młyn bierze na siebie miasto. Myśmy przez kilka ostatnich lat czekali na mitycznego inwestora i się nie doczekaliśmy. Nie ma żadnej firmy, która chciałaby zainwestować gigantyczne w pieniądze i przebudować Księży Młyn no, w stopniu trochę przypominającym to miejsce, w którym dzisiaj siedzimy. Nie ma takiej firmy, a my nie możemy czekać. Księży Młyn to jest przecież nasza duma, to jest perła Łodzi, to jest ikona Łodzi. Chcielibyśmy, żeby przyciągała turystów z całego świata. Chcielibyśmy też, żeby była takim dobrym miejscem na mieszkanie dla ludzi, którzy już tam są. Dzisiaj zdecydowaliśmy, że nie będziemy mówić im idźcie sobie precz, tylko powiemy im, jeśli chcecie, to możecie tutaj mieszkać. Dzięki temu, że będzie można zamieniać mieszkanie, że będzie można je wykupywać na własność, wynajmować, czego do tej pory nie można było, pojawi się na Księżym Młynie pewien ruch. Pojawią się ludzie, pojawią się również artyści. Wierzę, że to jest możliwe, bo to jest magiczne miejsce. Tam ludzie, którzy zajmują się, mają zawody artystyczne, już są, już są obecni.
Jest tam przecież galeria, będą pewnie następne.
Ja celowo nie chciałem łączyć inicjatywy w sprawie Księżego Młyna ze strategią dla ulicy Piotrkowskiej, bo powiem szczerze, kiedy teraz idę ulicą, widzę te czarne plakaty w wielu lokalach yy, i całe te zawirowania związane z, z menadżerem ulicy Piotrkowskiej, no to jednak chyba nie ma dobrego pomysłu, co zrobić z tą naszą Piotrkowską.
Czy ja myślę, że pomysł zapisany w strategii rozwoju ulicy Piotrkowskiej jest bardzo dobrym pomysłem, tylko problem jest z jego realizacją. Po pierwsze, myślę, że e, e, Włodzimierz Adamiak powinien mieć większe wsparcie ze strony urzędującego prezydenta, a chyba go nie ma. Stał się takim przedmiotem do ataków, przysłowiowym chłopcem do bicia. To jest wyjątkowa postać, człowiek, który ma wiele pomysłów, ale to, co jest najważniejsze i o tym nie zapominajmy, jest osobą odpowiedzialną za to, żeby realizować stworzoną dla ulicy Piotrkowskiej strategię rozwoju ulicy Piotrkowskiej. On nie ma wymyślać nowych pomysłów, on ma realizować strategię rozwoju ulicy Piotrkowskiej. Dziś, którzy protestują przeciwko tej strategii, domagają się odwołania e, Włodzimierza Adamiaka z jego funkcji, nie rozumieją, że powinni byli się zaangażować wcześniej w tworzenie strategii rozwoju ulicy Piotrkowskiej. Ale no cóż, to nadal jest możliwe. Na moją prośbę Włodek Adamiak zaprosił wszystkich protestujących do tego, żeby spotkali się w ramach sztabu ulicy Piotrkowskiej, żeby podzielili się swoimi pomysłami, bo Piotrkowska ma szansę odnieść sukces tylko wtedy, kiedy będziemy mieli jakiś jednolity pomysł i będziemy go realizować. My powinniśmy też pamiętać, że wbrew temu, co się w ogóle wokół ulicy Piotrkowskiej mówi, nie można ulicą Piotrkowską zarządzać dokładnie tak, jak zarządza się dziś manufakturą. Manufaktura jest bez porównania łatwiejsza w zarządzaniu, dlatego że ma jednego właściciela. Na ulicy Piotrkowskiej przynajmniej połowa nieruchomości ma swoich prywatnych właścicieli, którzy nie muszą tak naprawdę porozumiewać się, nie muszą słuchać menadżera ulicy Piotrkowskiej, nie muszą wypełniać jego polecenia i tylko wtedy, kiedy zawierany jest taki konsensus pomiędzy wszystkimi właścicielami ulicy Piotrkowskiej i menadżerem, możliwy jest sukces. Tak? I dla, dlatego namawiałem do wspólnych rozmów, do powrotu do, e, do tych rozmów dla dobra ulicy Piotrkowskiej. To jest naprawdę bardzo dok- dobry dokument. Pracowali nad tym dokumentem e, młodzi, pełni energii, ale też mający duże doświadczenie pracownicy Uniwersytetu Łódzkiego, ale nie zawarli w strategii rozwoju ulicy Piotrkowskiej, która jest taką konstytucją dla ulicy Piotrkowskiej, swoich własnych pomysłów, tylko zawarli e, pewien konsensus, pewne, e, pewne e, rzeczy, pewne ustalone kierunki działania dla ulicy Piotrkowskiej, które były akceptowane przez wszystkich uczestników tak zwanego sztabu ulicy Piotrkowskiej.